Wiecie, że Światowa Organizacja Zdrowia przewiduje, że do dwa tysiące trzydziestego roku najczęściej diagnozowaną chorobą w krajach rozwiniętych będzie depresja. Już teraz y, mówi się, że około pięć do sześciu procent populacji cierpi na, na depresję, a w Polsce szacuje się, że jest to około półtora miliona ludzi. Zatrważające liczby, prawda? A wiecie, że być może i one są niedoszacowane, bo podobno bardzo wielu ludzi cierpi na taką trudną do zdiagnozowania formę depresji, zwaną przez to właśnie depresją ukrytą, czy też depresją maskowaną, a nawet depresją bez depresji. Bierze się to stąd, że jej objawy są bardzo nietypowe dla takiej klasycznie pojmowanej depresji, a mimo wszystko mogą mieć bardzo wiele wspólnego z tą chorobą. O tym, czym ona się objawia, czym może być maskowana ta depresja ukryta, będzie dzisiaj. Trochę o jej potencjalnych przyczynach, a także sposobach leczenia, ale będę chciał poruszyć jeszcze taki wątek, bo jest też sporo głosów, czy nie przesadzamy jednak z tym diagnozowaniem tej depresji, czy zbyt wiele różnych pojęć, zbyt wiele różnych dolegliwości nie wrzucamy mylnie do tego worka depresji. O tym również parę słów pod koniec, jeśli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną. Zanim przejdziemy do tematu odcinka, do tematu depresji, to chciałbym Was jeszcze zaprosić na Instagram Człowieka Absurdalnego. Tam więcej inspiracji, pewnych uzupełnień odcinków, pewnych, pewnych wątków, które być może się nie zmieściły, które też mnie inspirują do kolejnych materiałów. Serdecznie Was zapraszam, jeśli jeszcze tego nie robicie. Człowiek Absurdalny. A teraz do tematu depresji ukrytej. Zanim przejdę do opisania objawów tej ukrytej, nietypowej depresji, to czym taka najbardziej klasyczna, chociaż też jest wiele rodzajów, ale czym ta taka najpopularniejsza definicja, według najpopularniejszej definicji depresji, czym się ona objawia? Jest to między innymi brak motywacji, brak energii życiowej, apatia, pesymizm, często jest to ciągłe poczucie winy oraz niezdolność do przeżywania przyjemności. I oto okazuje się, że można nie odczuwać w zasadzie żadnego z tych objawów, można nie odczuwać prawie w ogóle przygnębienia, a jednak nadal cierpieć na depresję. Stąd też wiele osób cierpiących na tą depresję ukrytą w ogóle nie wie, że, że ma depresję, w ogóle nawet nie podejrzewa siebie świadomie o to, że, że może im dolegać depresja, bo oznaki tej depresji ukrytej, właśnie zwanej też depresją maskowaną, są, mówi się, maskowane przez, zazwyczaj wspomina się o takich pięciu kategoriach objawów, które mogą właśnie o tej depresji świadczyć. Są to tak zwane maski bólowe. I oto osoba zmagająca się z depresją maskowaną może cierpieć na przykład na przewlekłe bóle głowy lub mięśni, a w niektórych przypadkach nawet bóle narządów płciowych. Dlatego depresję taką łatwo pomylić na przykład z migreną albo inną infekcją bakteryjną. Zaburzenia rytmów biologicznych.
Chorzy często skarżą się na problemy ze snem, takie jak bezsenność lub skrócenie nocnego snu, które jest połączone ze wczesnym wybudzaniem się. Rzadziej, ale również pojawia się nadmierna senność. Maski wegetatywne i psychosomatyczne. Objawem mogą więc być swędzenie skóry, zespół niespokojnych nóg albo problemy z trawieniem, na przykład nudności, zaparcia, kolki, również kołatanie serca, skoki ciśnienia, zaburzenia cyklu miesiączkowego u kobiet, zaburzenia popędu płciowego, zawroty głowy, problemy z pamięcią, koncentracją i zapamiętywaniem. Czwarta kategoria to maski psychopatologiczne, czyli na przykład napady lęku lub natręctwa. Wśród tych masek może być również jadłowstręt, czasami bardzo wybiórczy, bo dotyczący tylko określonych rodzajów pokarmu. Ostatnia kategoria to maski tak zwane behawioralne. I tutaj depresja może być ukrywana pod skłonnościami do na przykład substancji uzależniających, takich jak alkohol, narkotyki, leki. Mogą również pojawiać się uzależnienia od jedzenia czy zakupów. Odpowiedź na pytanie, skąd generalnie bierze się depresja, jest trudna i tak naprawdę naukowcy, psychologowie do dzisiaj tego do końca nie wiedzą. Są teorie, że jest ona genetyczna, predyspozycja do tej depresji. Na przykład Kanadyjczycy prowadzili ciekawe badania, z których wynikało, że dzieci matek chorych na depresję bardzo często na tą depresję również zapadają, ale tutaj zwraca się uwagę, że no może na to mieć ogromny wpływ to, jak taki rodzic z depresją po prostu wychowuje, jakie wzorce tym dzieciom dalej przekazuje. No dobrze, to depresja, ale dlaczego u niektórych osób może rozwijać się ta jej jeszcze bardziej skomplikowana, tajemnicza forma, czyli ta depresja ukryta? Tutaj oczywiście pewności nie ma, ale jedną z teorii jest to, że na przykład osoby, które w dzieciństwie miały taką w domu sytuację, że ich rodzice bardzo negatywnie reagowali na wszelkie przejawy jakiegoś smutku, gorszego samopoczucia, apatii u tych osób, na przykład były oskarżane o to, że są bardzo egoistyczne, egocentryczne, że chcą w jakiś sposób zwracać na siebie przez to dodatkową uwagę, mogły wykształcić u siebie taki wzorzec ukrywania tego, że po prostu jest im gorzej, tego, że są w gorszym, takim nawet depresyjnym stanie. Warto jeszcze wspomnieć, że choć, tak jak wspominałem, ludzie chorujący na tą ukrytą depresję nie są tego generalnie świadomi, oni nie ukrywają tej prawdziwej depresji celowo, świadomie. Niemniej jednak to, że w większości środowisk nadal bardzo negatywnie jest odbierane to, że ktoś może na depresję cierpieć, sprawia, że tak trochę kulturowo, podświadomie jesteśmy dodatkowo motywowani, żeby ukrywać ten taki nasz prawdziwy stan, jeżeli on jest gorszy. Stąd też możemy się wpędzać w taką sytuację dodatkowo, że właśnie pojawiają się te przeróżne maski tej prawdziwej depresji.
Z takich dość intrygujących zachowań, jakimi jeszcze ta ukryta depresja potrafi być maskowana, u osób cierpiących na nią występuje na przykład nadmierna towarzyskość w pewnym etapie ich życia. Wynika to z tego, że osoby takie tak bardzo niejako nie chcą zostać same ze sobą, tak bardzo obawiają się tej samotności, odpychają od siebie tą samotność, że będą na siłę cały czas starały się przebywać z ludźmi, mogą właśnie cały czas wychodzić, spotykać się z przyjaciółmi, znajomymi, wychodzić na imprezy, po prostu byle nie przebywać ani przez chwilę samemu ze sobą. Podejrzenie może też wzbudzać, jeżeli ktoś nadmiernie podkreśla swoje dobre samopoczucie, bardzo dużo o tym mówi, jak to u niego jest świetnie, jak to on fantastycznie się czuje, jak to fantastycznie funkcjonuje i może to być taka trochę próba wręcz wmówienia sobie czasami, że jest lepiej niż jest w rzeczywistości. Jeszcze, co dość często się pojawia, to taka bardzo mocna koncentracja na, na przeszłości, na wspominaniu jakichś przeszłych wydarzeniach, na pewnej takiej nostalgii, takie uwięzienie w czasie przeszłym, w sposobie, w jaki dana osoba może, może po prostu opowiadać o swoim życiu w danym momencie. Jeżeli podejrzewamy u kogoś lub u siebie taką ukrytą depresję, co jeszcze może nas zaalarmować, to mm, często taka nagła zmiana stylu życia i porzucenie różnych aktywności, które kiedyś dawały dużo radości, dużo frajdy, bez jakiegoś logicznego uzasadnienia nagle ktoś przestaje się interesować tymi rzeczami, które były dla niego ważne, to może być właśnie taki alarmujący, niepokojący sygnał. No dobrze, ale słusznie ktoś zapyta, że skoro ta depresja może się objawiać w zasadzie, w zasadzie prawie wszystkim, nie wiadomo też, z czego tak naprawdę wynika, może trochę wychodzi na to, że wynikać z czegokolwiek, to czym naprawdę jest ta depresja? Czy trochę, czy trochę nie przesadzamy, przypisując, e, przypisując tak wielu różnym możliwym sytuacjom, tak wielu różnym potencjalnym wytłumaczeniom takiego gorszego stanu e, miano depresji, że no, nie wrzucamy za dużo zjawisk do jednego, jednego worka. Można też czasami trafić na takie argumenty znawców życia, że kiedyś to nie było takich problemów, nikt się żadną depresją nie przejmował, teraz to jest takie na siłę wymyślanie, usprawiedliwianie sobie siebie, jakiegoś swojego niedomagania, nieradzenia sobie przeróżnych swoich problemów i, i że to wszystko oczywiście jest, jest zmyślone. Aż tak oczywiście nie jest, ale trafiłem na taki ciekawy wywiad z, z panią doktor Ewą Woydyłło-Osiatyńską, znanym polskim psychologiem. Kiedyś nawet miałem zaszczyt występować chwilę przed nią, mieć swój wykład na, na S W P S-ie w Poznaniu i od tamtej pory też po wysłuchaniu jej wykładu, który był zaraz po moim, ogromnego naprawdę szacunku na, na, nabrałem do tej, do tej pani, pani psycholog. I ona w jednym z wywiadów, jest, jest link do niego całego w opisie odcinka, wypowiada się na temat depresji, że rzeczywiście nadużywamy tej, tej łatki, tej depresji, za dużo jej zdaniem zjawisk wrzucamy do tego worka z depresją. Jest też trochę tak jej zdaniem, że kiedyś, kiedyś mimo wszystko byliśmy trochę odporniejsi psychicznie. Niestety te, te nasze czasy, sytuacja, cywilizacja, w jakiej żyjemy, z jednej strony nas trochę rozleniwiła, zdemotywowała, sprawiła, że jesteśmy bardziej odizolowani, brakuje nam tych takich prawdziwych relacji z innymi ludźmi. Brakuje nam takiego zdrowego balansu i zróżnicowania naszego życia i to może niestety pogłębiać występowanie przeróżnych takich problemów natury podobnej do depresji, być może nawet samej depresji. A samą depresję w tymże wywiadzie pani doktor definiuje tak. Depresja jest bardzo ciężką chorobą mózgu, brakiem równowagi biochemicznej, rodzajem niewydolności centralnego systemu nerwowego. Nie jest on w stanie uruchomić syntezy neuroprzekaźników odpowiedzialnych za nasze dobre samopoczucie i przypływ energii do życia. Depresja przejawia się przewlekłym stanem zniechęcenia i apatii. Zapadamy się w sobie, pogrążamy się w bezczynności i izolujemy się od ludzi. Myślę, że o samej depresji powinienem zrobić jeszcze jeden, jak nie kilka różnych odcinków. Jest wiele ciekawych aspektów wokół tego, tego zjawiska, wokół tej choroby. Ale co widać wyraźnie, to że no, nie ma tej zgody całkowitej tej środowiska naukowego, psychologów, co do tego, jak szeroko te ramy depresji zakreślić. Ym, Większość zgadza się, że jej przyczyny można podzielić na tak zwane endogenne i egzogenne, czyli może to być pewna biologia, funkcjonowanie naszego organizmu, funkcjonowanie naszego mózgu, ale też pewne wydarzenia, które wpływają na to powstanie tej nierównowagi, co do czego też jest zgoda, to że jest to właśnie rodzaj takiego zachwiania tej równowagi, która niejako nie chce powrócić sama z czasem do tego stanu zdrowia, tego stanu, kiedy, kiedy wszystko funkcjonuje w odpowiednich proporcjach i niestety nieleczona ta sytuacja zachwianej, zachwianego balansu tylko się pogłębia, tylko się pogarsza. Spotkałem się nawet z taką ładną metaforą, że jest to często rodzaj takiej rany na naszej psychice, w naszej psychice, która właśnie nie chce sama, sama z siebie z czasem się zagoić. Ona, ona po prostu te procesy lecznicze tam z jakiegoś powodu nie działają, nie goi się ona i tak też może być, że czasami jakaś sytuacja, jakieś wydarzenie z przeszłości, czy przewlekła, trudna sytuacja może prowadzić w przyszłości, że taką niezagojoną ranę nosimy w sobie i do tej depresji jawnej czy ukrytej mamy tą skłonność. Mi się tutaj taki, taki fajny przykład przypomina z serialu Wiedźmin, który został w zeszłym roku opublikowany. Tam, tam jest taka scena, jak Wiedźmin cierpi na, na bezsenność, być może ukryta depresja, no i szuka, szuka butelki z dżinem. No i Jaskier, Jaskier mówi do Wiedźmina, że słuchaj, to co chcesz zrobić, czyli poprzez dżina załatwić sobie po prostu lepszy sen, jest trochę jak przykładanie okładu z rumianku na gangrenę, czyli fajnie w ten, w ten zabawny sposób zauważa, że Prawdziwy problem może być dużo poważniejszy i to, że nawet poradzimy sobie z tym takim powierzchownym objawem, na przykład tym brakiem snu, nie znaczy, że rozwiązujemy to, co być może nazwijmy to depresją, to co tą ranę cały czas w nas tworzy, to co nie pozwala jej się rozpocząć goić. Mówi się, że nieleczona depresja jest chorobą śmiertelną, bo no, może doprowadzić do targnięcia się na, na swoje życie, nie mówiąc już o tym, jak może obniżyć jakość tego życia, póki ono w tej depresji trwa. Co ciekawe, częściej diagnozuje się depresję u kobiet, ale więcej samobójstw mimo wszystko popełniają mężczyźni. Może być więc trochę tak, że kobiety mimo wszystko jakoś lepiej sobie przez tą, w tej depresji radzą, lepiej przez nią przechodzą. Mężczyźni częściej mają właśnie, też się tak podejrzewa, tą ukrytą jej formę, więc trochę nie przyznając się do niej, trochę ukrywając ją przed samymi sobą, no niestety doprowadzają siebie do tego, do tego tragicznego końca. Ale teraz chyba najważniejsze pytanie, jak leczyć tą depresję, jak sobie z nią radzić? Tutaj w wielu artykułach, jakie można znaleźć chociażby w internecie, no wszędzie przede wszystkim się wspomina, że farmakoterapia, że antydepresanty, że, że lekarstwa. I oczywiście one pomagają, one często współuczestniczą w terapii. Czasem wspomina się, że psychoterapia to też jest środek na leczenie, zwalczanie depresji. Tutaj ciekawie też doktor, doktor Woydyłło patrzy na tą sprawę. Ona dość krytycznie podchodzi do takiego bezkrytycznego stosowania właśnie farmakoterapii. Jej zdaniem to jest często droga taka na skróty, trochę no, droga, droga niebezpieczna i bardzo też jeszcze taki fajny cytat na temat leczenia pojawia się w tym wspomnianym, wspomnianym przeze mnie wywiadzie. W Niemczech nawet gdy ktoś jest już ludzkim wrakiem, po kilku próbach samobójczych, przy przyjęciu na oddział leczenia depresji dostaje dres i buty do biegania. W dobrych szpitalach psychiatrycznych, by chorych przywrócić do życia, stosuje się najrozmaitsze formy terapii. Leczenie farmakologiczne, ale też psychoterapię, leczenie alternatywne, muzykoterapię, aromaterapię, jogę, leczenie snem, ruchem, dietą i tak dalej. Jest też takie bardzo stereotypowe, myślę, że trochę niebezpieczne, ale, ale popularne nawet powiedzenie, jak ktoś, ktoś wspomina, że ma depresję, to się mu radzi, że to idź pobiegaj. I oczywiście słusznie krytykuje się taką postawę, bo jeżeli ktoś, nie wiem, nie ma motywacji, nie ma energii do tego, żeby, żeby wstać z łóżka, to co dopiero, żeby się zebrać za bieganie. Ale myślę, że w tym, w tym cytacie tutaj pani doktor fajnie jest to pokazane, że ważne jest podejście do problemu z różnych stron i generalnie dążenie do tego odzyskania balansu w życiu, tej takiej zdrowej równowagi od różnych aspektów tego naszego funkcjonowania, tego naszego zdrowia. Tutaj również ruch, również to przysłowiowe bieganie jest bardzo ważne, potrzebne, ono może wspierać, ale oczywiście samo z siebie tego, tego problemu nie rozwiąże. Ja, jak może już wiecie, jestem dość dużym zwolennikiem psychoterapii, czy to w sytuacji tej depresji jawnej, czy takiej ukrytej, bo być może przez to też ukrytej, że właśnie funkcjonują jakieś sytuacje z naszej przeszłości, nieprzepracowane sprawy, coś, co zadało nam tą ranę i nie pozwala jej się zabliźnić i myślę, że bez tego rozwiązania problemu te wszystkie inne, inne kwestie, czy, czy to farmakoterapia, czy te alternatywne sposoby nie pomogą, ale zdecydowanie najskuteczniejsze, myślę, jest takie holistyczne podejście i skupienie się na tych przeróżnych obszarach. Tyle na dzisiaj w tym temacie ukrytej depresji. Myślę, że jest on o tyle, o tyle ważny, nie wcale, żeby jeszcze, nie wiem, więcej sobie wyszukiwać wymówek czy użalać się nad sobą, ale żeby czasami, a myślę, że to dotyka bardzo wielu ludzi, ja osobiście znam kilka osób, które na przykład bardzo długo zmagały się z bólem, nachodziły się po lekarzach, nie mogły znaleźć przyczyny tego bólu i okazywało się, że one mogą być, mogą tkwić tak naprawdę w psychice. To jest, to jest w ogóle fascynujące, jak to jest wszystko w naszym organizmie połączone, jak ta psychosomatyka cała nasza, nasza działa. Myślę, że z tą wiedzą, świadomością warto też zwrócić się w te obszary. Już nawet pomijam, czy to się okaże, że to jest depresja, czy jakiś inny problem psychiczny, jak to zaklasyfikujemy. Warto, warto być tego świadomym. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym, o tym temacie, jakie, jakie jest wasze podejście generalnie do tematu depresji. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawy i ważny wątek pod dyskusję. Na koniec zapraszam jeszcze raz na Instagram Człowieka Absurdalnego do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo wracam już niedługo z kolejnym odcinkiem. Do zobaczenia.